Witam Was wszystkich serdecznie. Jak donosi Tomasz Włodarczyk, Kajetan Szmyt przechodzi testy medyczne przed transferem do Jagiellonii Białystok. Jaki to piłkarz, jakie są jego mocne i słabe strony oraz jaką rolę może pełnić w Jagiellonii? O tym wszystkim w tym materiale. Maciej Skucha, zapraszam serdecznie. Na samym wstępie jednak trzy prośby. Zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film w aplikacji mobilnej i zasubskrybujcie ten kanał. Z góry serdecznie Wam dziękuję, to bardzo mi pomaga, a jeśli chcielibyście tak dodatkowo wesprzeć moją działalność, to serdecznie do tego zachęcam. Uruchomiłem ostatnio opcję wspierania na moim kanale YouTube. Pierwszym wspierającym został Paweł Gaj, któremu serdecznie z tego miejsca dziękuję. Także jeśli chcielibyście do tego grona dołączyć, to serdecznie zachęcam do zapoznania się z ofertą. A teraz przejdę już do meritum. Kajetan Szmyt to zawodnik, którego pewnie doskonale znacie z ekstraklasowych boisk. Jest to 23-letni skrzydłowy, były młodzieżowy reprezentant Polski, wychowanek Warty Poznań, który przez ostatnie półtorej roku reprezentował Zagłębie Lubin. W tym sezonie rozegrał 19 spotkań, w których zdobył jedną bramkę i zaliczył 3 asysty. Czasem był piłkarzem pierwszego składu, czasem był zmiennikiem. No a łącznie w Ekstraklasie uzbierał już 114 spotkań, w których zdobył 13 bramek i zaliczył 12 asyst. Także biorąc pod uwagę to, jaką ma historię występów w Ekstraklasie, to już w młodym wieku piłkarz całkiem doświadczony. Teraz kolejne występy na polskich boiskach ma zbierać dla Jagiellonii Białystok, z którą ma podpisać kontrakt do 30 czerwca 2029 roku, a kwota tego transferu ma wynieść 700 tysięcy euro, co oznaczałoby, że byłby to rekord transferowy w historii Jagiellonii Białystok, jeśli chodzi o te transfery przychodzące. Jaki to piłkarz, co może wnieść do Jagiellonii Białystok? To przede wszystkim zawodnik bardzo dobrze wyszkolony technicznie, dobrze kontroluje piłkę na małej przestrzeni, prowadzi ją blisko stopy, dzięki czemu często jest w stanie napędzić akcję właśnie prowadzeniem piłki, a przy tym to zawodnik, który jest zwinny, jest dynamiczny, ma dobry balans ciałem, świetną zmianę kierunku biegu, dzięki czemu całkiem często jest też w stanie tworzyć przewagę poprzez dribbling. I po takim driblingu całkiem często decyduje się na podanie finalne, przede wszystkim dośrodkowanie, które w przypadku Kajetana Szmyta oceniam pozytywnie. Przede wszystkim to zawodnik w tym aspekcie bardzo nieprzewidywalny, bo grając po stronie lewej potrafi ściąć do środka na wiodącą prawą nogę i pokusić się o takie mocne dośrodkowanie z dużą rotacją, natomiast potrafi również ściąć w kierunku linii końcowej i dośrodkować miękko, teoretycznie słabszą lewą stopą, no a przy tym czyni to całkiem precyzyjnie. Oczywiście zdarzają się w jego przypadku jakieś wrzutki przeciągnięte bądź też zagrane po prostu zbyt nisko, ale na ogół ta piłka bardzo często w tym sezonie znajdowała adresata. Celność jego dośrodkowań wynosiła aż 47%. No i pod kątem celności wrzutek w tym sezonie Ekstraklasy Był to czwarty piłkarz w całych rozgrywkach. Nieco gorzej moim zdaniem Kajetan Szmyt wygląda w samej fazie finalizacji. Mam konkretnie na myśli to, że dosyć rzadko wchodzi na zamknięcie w samym polu karnym, dosyć rzadko atakuje piłkę dośrodkowaną, rzadko oddaje strzały z pola karnego, raczej czyni to po zejściu z lewej strony w kierunku środka na wiodącą prawą stopę i szuka uderzenia mniej więcej ze skraja szesnastki i w tym aspekcie też brakuje mu troszeczkę powtarzalności. Kajetan Szmyt to oczywiście piłkarz, który ma spore możliwości w tym względzie, no bo jeśli piłka dobrze ułoży mu się na stopie, to potrafi huknąć bardzo mocno i też bardzo precyzyjnie, jak chociażby w meczu z Lechią Gdańsk. On ma takie kąśliwe uderzenie, ale pokazuje to moim zdaniem zbyt rzadko. Często przy strzale z dystansu nieczysto po prostu trafia w piłkę, no i to moim zdaniem taki element, nad którym ciągle powinien jeszcze pracować, z zaznaczeniem, że możliwości ma naprawdę spore, bo nie każdy potrafi uderzyć piłkę w taki sposób. W fazie defensywnej natomiast Kajetan Szmyt wygląda poprawnie. To zawodnik, który podczas obrony niskiej czy średniej raczej sumiennie przesuwa. Podczas takiego wyższego podejścia potrafi też agresywniej doskoczyć do przeciwnika. Wykazuje też taką pozytywną reakcję po stracie. To taki piłkarz zadziorny, który gdy straci piłkę, to po prostu chce ją szybko odebrać. Natomiast na przestrzeni całego sezonu, całej tej rundy jesiennej Ekstraklasy nie wyróżniał się nad wyraz pod kątem kontrpressingu. Dosyć rzadko ten doskok, który inicjował Kajetan Szmyt, rzeczywiście kończył się odbiorem, natomiast to też nie było tak, że pod tym względem jakoś nad wyraz odstawał, po prostu wyglądał poprawnie. Tym bardziej, że to zawodnik, który ma warunki motoryczne ku temu, aby presować, no bo gdy spojrzy się chociażby na jego HSR-y, a więc High Speed Running, czyli ilość metrów przebiegniętych na prędkości pomiędzy 20 km na godzinę a 25 km na godzinę, no to on średnio potrafił w tym sezonie, potrafił podczas rundy jesiennej przebiec na 90 minut 658 metrów. W taki sposób to jest wynik powyżej średniej ekstraklasy na tej pozycji, a do tego warto pamiętać, że to piłkarz całkiem nieźle zbudowany. On jest może dosyć niski, mierzy bodajże 1,71 m, natomiast ma nisko osadzony środek ciężkości, jest dosyć solidnie zbudowany, no i to pomaga mu też w destrukcji, ale również przy utrzymaniu się przy piłce, no bo to zawodnik, z którym wygranie pojedynku fizycznego nie jest takie oczywiste. Warto jednak zaznaczyć, że to nie jest piłkarz jakoś nad wyraz szybki jak na skrzydłowego. Jego najwyższa prędkość, którą osiągnął w tym sezonie Ekstraklasy, wynosi 33,27 km na godzinę. No i jest to wynik poniżej średniej Ekstraklasy na tej pozycji. To nie jest piłkarz, który jakoś nad wyraz często atakuje wolną przestrzeń za linią defensywy. Raczej woli otrzymać piłkę do nogi, no i stworzyć przewagę raczej takim balansem ciała oraz techniką. Oczywiście czasem używa swojej szybkości, natomiast to nie jest jego cecha wiodąca. Jednakże to w Jagiellonii Białystok też nie powinno być jakąś wielką przeszkodą, no bo warto pamiętać, że Jaga to drużyna, która najczęściej utrzymuje się przy piłce w całej ekstraklasie, bardzo często przeprowadza atak pozycyjny, a to warunki, w których nieco częściej tworzy się przewagę poprzez swoją technikę niż szybkość, no bo miejsca jest zwyczajnie mniej, a dla porównania Zagłębie Lubin, w którym dotychczas Kajetan Szmyt grał, to była drużyna, która najrzadziej utrzymywała się przy piłce w całej ekstraklasie, często stawiała na atak szybki, no a to wymagało nieco większego, nieco częstszego tworzenia przewagi poprzez swoją szybkość. Moim zdaniem Kajetan Szmyt nieco bardziej pasuje do modelu gry preferowanego przez Jagiellonię Białystok niż do tego, który obecnie panuje w Zagłębiu Lubin. Jaką rolę w takim razie będzie pełnił Kajetan Szmyt w Jagiellonii Białystok? No z pewnością będzie to rola skrzydłowego, pytanie tylko którego, czy skrzydłowego lewego, czy skrzydłowego prawego. Osobiście bardziej widziałbym go po stronie lewej, no bo Kajetan Szmyt to zawodnik, który ma taki nawyk schodzenia do środka na wiodącą prawą nogę w poszukiwaniu dośrodkowania czy uderzenia, a do tego potrafi zaoferować zejście do linii końcowej i tam poszukanie jakiegoś dośrodkowania, a mam pewne wątpliwości, czy byłby w stanie zaoferować symetrycznie podobny układ po stronie prawej. Jednak pomimo tego, że będzie to rekordowy transfer przychodzący w historii Jagiellonii Białystok, to raczej nie powiedziałbym, że to będzie piłkarz, który od razu przyjdzie do Jagiellonii i będzie takim niepodważalnym numerem 1. To będzie po prostu zawodnik, który będzie rywalizował o miejsce w składzie, czy z Pozo, czy z Nahuelem, czy chociażby Jóźwiakiem. Także z jednej strony oceniam ten transfer pozytywnie, bo uważam, że Szmyt pasuje profilem do Jagiellonii Białystok. Myślę, że wzmocni rywalizację w drużynie trenera Siemieńca na pozycji skrzydłowego. Nie będzie miał też większych problemów z aklimatyzacją, no a to letnie okno transferowe w Jagiellonii pokazało, że też jest to aspekt bardzo istotny, ale z drugiej strony w pełni rozumiem to rozczarowanie kibiców Jagiellonii, no bo finalnie do Białegostoku nie trafił piłkarz, który miałby papiery na to, aby zastąpić Oskara Pietuszewskiego. Do Jagiellonii nie trafił żaden piłkarz, który byłby w stanie stworzyć różnicę w pojedynkę na skrzydle w aż takim stopniu. I oczywiście Kajetan Szmyt to dalej piłkarz z potencjałem sprzedażowym. Być może w Białymstoku się rozwinie, no i po prostu Jaga w przyszłości również na nim zarobi. Natomiast z pewnością no nie w takiej skali. Ten rozwój Kajetana Szmyta w ostatnich latach nie przebiegał harmonijnie i z pewnością ten potencjał obecnie nie jest taki, jaki był jeszcze kilka lat temu. A do tego warto zaznaczyć, że jeśli Kajetan Szmyt finalnie do Jagiellonii trafi, to będzie mógł jej pomóc wiosną tylko na krajowym podwórku, no bo wczoraj minął termin zgłoszeń piłkarzy do Ligi Konferencji Europy, no i Kajetan Szmyt rzecz jasna jeszcze na tej liście się nie znalazł, także jeśli do Jagiellonii trafi, to wiosną będzie występował tylko na polskich boiskach. Dajcie znać w komentarzach, jak wy oceniacie ten transfer. Być może gdy oglądacie już ten materiał, to Kajetan Szmyt jest już nowym piłkarzem Jagiellonii Białystok. Oczywiście jeśli pojawi się jakaś aktualizacja w kontekście tego transferu, to postaram się dać taki update w komentarzu, abyście mieli wszystko oczywiście na bieżąco. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat Kajetana Szmyta. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, podbicia tego filmu i subskrybowania tego kanału. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia. Cześć!